Szanowni Państwo, zapraszam na premierę pięćdziesiątego szóstego odcinka mojego podcastu Pierwsza Młodość. E, Piątek, godzina osiemnasta. E, W tymże odcinku moje subiektywne, moje prywatne podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który dla mnie był absolutnie przełomowy pod bardzo wieloma względami. E, Może to potraktujecie jako rodzaj inspiracji, jakiejś pomocy dla Was, albo może w ogóle po prostu jako taką gaduchę Karoliny K P o tym, co zrobiła sama dla siebie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A patroni od progu dwadzieścia pięć dostaną ode mnie listę książek, które mi osobiście pomogły wybrać pewne rzeczy, zrozumieć pewne rzeczy, jak to mówią, rozkminić. E, Bardzo serdecznie zapraszam także na spotkanie na Instagramie Beaty Sadowskiej. Piątek, godzina dziewiętnasta, pogadamy sobie o życiu. A więc podsumowując, w piątek o godzinie osiemnastej premiera pięćdziesiątego szóstego odcinka podcastu Pierwsza Młodość, do którego to patroni, e, dostaną specjalną listę bardzo fajnych lektur, a o godzinie dziewiętnastej widzimy się u Beaty, e, u Beaty Sadowskiej na Instagramie. Do zobaczenia!